Rozdział drugi. Zarządzaj sobą w czasie. Ponieważ nie mamy możliwości rozciągania czasu i nasza doba zawsze będzie miała tylko 24 godziny, cała istota zarządzania sobą w czasie polega na tym, aby skutecznie skoncentrować swą uwagę na tym, co najważniejsze. Stephen R. Covey opiera całą filozofię zarządzania sobą w czasie, tak zwaną czwartą generację zarządzania sobą w czasie, na następujących podstawach. Oparcie na czterech potrzebach ludzkich: życia, miłości, rozwoju osobistego, twórczości. Branie odpowiedzialności za efekty własnych działań. Określanie własnych wartości. Harmonijne działanie w najważniejszych sferach. Wyznaczanie celów. Układanie tygodniowych planów. Wrażliwość na innych ludzi. O wyznaczaniu priorytetów i formułowaniu celów dowiedziałeś się już z poprzednich rozdziałów. Te umiejętności to klucz do gospodarowania czasem i budowania poczucia kontroli nad jego upływem. To również świadomość życia zgodnie z uznawanymi wartościami i spełniania swojej misji życiowej. Posiadanie kontroli nad czasem wzmocni Twoją samoocenę, wyzwoli z wrażenia otaczającego Cię chaosu oraz pozwoli zaoszczędzić dodatkowe minuty na ważne dla Ciebie, priorytetowe działania. Dzięki temu pozbędziesz się również stresu wywołanego przez poczucie zbyt szybko płynącego czasu i nieumiejętności jego właściwego wykorzystania. Kolejnym ważnym krokiem w tej materii jest nawyk codziennego planowania naszych działań. Dzień jest nieskończenie długi dla tego, kto potrafi go docenić i wykorzystać. J.W. Goethe. Podrozdział pierwszy. Planuj każdy dzień. Planowanie zadań przebiega według schematu. Planowanie wieloletnie, roczne, kwartalne, miesięczne, tygodniowe, codzienne. Czynności zapisane w dłuższej jednostce czasu realizacji musimy umieścić w jednostce krótszej. Szczególne nagromadzenie działań następuje na poziomie planowania tygodniowego i dziennego. Naucz się więc przede wszystkim przygotowywać rozkład swoich zajęć na cały tydzień. Możesz je wpisać na przykład do matrycy Eisenhowera, dzięki czemu otrzymasz uporządkowaną pod względem ważności i pilności spraw listę.